Zeszedłem z tego, że miałem kurwa chyba sześć czy dziesięć tysięcy kurwa followerów. W dwa lata kurwa miałem już chwilowo trzysta pięćdziesiąt sześć. Oczywiście też, że za pomocą um, pewnego youtubera, ale sprawa wygląda jakaś kurwa mucha tutaj kurwa próbuje się do szefa tutaj przysiąść, żeby powyzywać hejterów, nie? Ale mówię, żarty żartami, ale udało nam się po prostu osiągnąć ogromny sukces. Kto by zrobił taki comeback, kurwa? Zrobiłem comeback jak w Southpaw. Ja mam trzydzieści dziewięć lat. Ja byłem jednym z pierwszych raperów, co opowiadał o hajsie, co miał taką przewózkę zachodnią, tak samo jak Dzień i Noc, numer, którego nie ma już w międzyczasie na Spotify'u, nie wiem z jakichś przyczyn. Um, muszę się dowiedzieć, bo um, moim dystrybutorem teraz jest Mugo, więc muszę się dowiedzieć, dlaczego Dzień i Noc już nie ma na tym tym, ale jak ja zrobię płytę w stylu tego Dzień i Noc, na nowoczesnych bitach, bardziej drillowo, trochę flow i tak dalej, śpiewane refreny, to będzie koniec. Ja w przyszłym roku zamykam grę, ja was tylko uprzedzam. Chcecie się śmiać, chcecie hejtować, trollować, ja już zamknąłem grę. Ja jestem sam, mnie nikt nie nagrywa. Ja nie mam inżyniera dźwięku, ja nie mam człowieka, który to miksuje, ja nie mam nikogo, nie mam żadnej ekipy, nic. Moja ekipa nie ma pojęcia o muzyce. <laughs> Ma, ma pojęcie albo o przemycie, albo o motocyklach, ale na pewno nie o rapie. Dlaczego tak mówię? No ja wszystko robię sam, wszystko piszę sam. Od samych początków. Robię to ponad dwadzieścia lat, to większość z was nawet na świecie jeszcze nie była, także trochę szacunku się chyba należy za sam fakt, nie? Że ktoś po prostu jest kreatywny, zarabia na czymś pozytywnym, czyli na muzyce, a nie będzie taki comeback, że daj spokój. Zabójstwo liryczne cztery to jest tylko zamknięcie cyklu, po czym idzie płyta taka, którą ja teraz zacznę pisać. Już mam dwa pomysły na refreny, tak samo jak miałem pierwszy pomysł do Midasa i pierwszy pomysł do Rio. Także jak ja wam coś takiego mówię, to lepiej kurwa bierzcie to na poważnie. To tak serio, tak yy, kolejny album rozpierdoli. Nie założę Twittera, nie mam czasu na to. <laughs> No dlatego mówię, ja w ostatnie dwa lata, żebyście zrozumieli, wydałem Czary Mary, wydałem Feniks, wydałem Zabójstwo e, liryczne Epilog, wydałem e, Aporofobię, wydałem Megalomanię, a teraz wydaję szóstą płytę w dwa lata. A puściłem... Nie, jeszcze King Sento zapomniałem, <laughs> kurwa, zapomniałem King Sento, to też ma ponad czterdzieści milionów streamów, my bad. Teraz wypuszczam <laughs> Zabójstwo liryczne cztery, a potem wypuszczam album X X X, jeszcze nie mam tytułu. Ja mam tytuł, ale jeszcze wam go nie powiem. Czyli osiem płyt, czy siedem osiem płyt. Muszę sam zaraz sprawdzić. Jak ktoś wie, to mi na prędkości proszę podpowie. Także kto mi tutaj dorówna? Kto mi tutaj dorówna? Ja w ostatnie dwa lata zrobiłem sześć, siedem czy osiem płyt nawet.
Nie wiem, co, co wy tam mówicie? Nie masz szans w FIFA, ziomek. Będzie coś z Ewą, oczywiście, że będzie coś z Ewą. Ja będę w ogóle kreatywnie, jakby cały projekt Ewy, to ja będę kreatywnie, um, będę doradzał, będę pomagał muzycznie i tak dalej, nie? Na, na pewno przyszły projekt Ewy będzie zajebisty. Znaczy się pierwszy projekt solowy Ewy będzie zajebisty. Tak jest. Może jakość, a nie ilość. Mordo, tak szczerze ci powiem, mój najgorszy kawałek się może mierzyć z topowymi kawałkami, jak mówimy o pomyśle artystycznym, kreatywnym. Jakbyś był człowiekiem, który się zna na sztuce, to byś takich głupot tutaj nie pisał, także o to to się nie martw, mordo. Jak w Niemczech do dziś mówią po dwudziestu latach, stary, że jestem w top trójce, jak chodzi o osoby piszące teksty i tak dalej, czy jak chodzi o pomysły, kreatywność i tak dalej, to ja na pewno nie muszę się jakiemuś, kurwa, Zbyszkowi z Garwolina, kurwa, spod drzewka, kurwa, jabłkowego, co ma, kurwa, stare, kurwa, F S O, kurwa, bez e, e, kółek, kurwa, na dworze stojące, gdzie, kurwa, kurnik sobie zrobili w bagażniku, kurwa, to ja z takimi ludźmi nie będę o sztuce amerykańskiej mówił, mordeczko. What's poppin'? <laughs> What's poppin', bro? Yo, <laughs> ja mam teksty na całe dni, I got this shit for days, man, I got this shit on lock. Nawet ze mną nie zaczynajcie, kurwa, świry. Wiesz, o co chodzi? Jakieś, kurwa, ściśle sznurowane, kurwa, buty Fila, kurwa, z napisem Tupac z tyłu, kurwa, jakaś bluza, kurwa, zamówiona w niemieckim Snipesie z dwa tysiące osiemnastego roku. Ty mi tutaj będziesz coś dripował, mord- mordeczko, kurwa. <laughs> Weź sobie, kurwa, patriotika załóż, kurwa, i tam siedź, kurwa, cicho. What's poppin', man? What's poppin', bro? <laughs> Ile w łapie, kurwa, ważne ile w fiucie, stary, dwie Viagry, twoja stara krzyczy. <laughs> Aha. Bro, teraz tak, for real, for real, nie? Ja zrobiłem ponad sto milionów streamów w tym roku, nie? Mam najlepszego dystrybutora w Polsce, czyli Mugo. I jestem w trakcie załatwiania zajebistego dealu na Niemiec, na Niemcy. Zrobiłem zajebistą płytę niemiecką, zajebisty mixtape. Także te wszystkie teksty, że jakieś podróby z Turcji, jakieś to, tak żeby tak triggerować, trollować. Słuchajcie, wiem, że w Polsce Spotify mało płaci, nie? Bo płaci tam mianowicie jakieś sześć siedem tysięcy złotych za milion streamów. Ale możecie sobie sami pobliczyć po prostu po logice, w jakie, w, w, jakie pieniądze tam wchodzą w grę, także nie próbujcie nawet, nie próbujcie nawet. A teraz jeszcze wjadą koncerty, a ja mówię wam, że ja nie gram zastawki jakichś obsmarkanych undergroundowych, freestyle, freestylujących deskorolkarzy w wiatrówkach, tylko gram zastawki niemieckie. Także błagam was, przestańcie z tym gadaniem o hajsie, czy kto gdzie w śmietniku <laughs> grzebie, czy cokolwiek, bo tak jak mówię, nie wolno robić płótna swoich frustracji z osób publicznych, tylko bo samemu się nie chce pracować i się cały czas jest zmęczonym przez walenie konia, tylko trzeba w życiu dążyć do czegoś pozytywnego. Trzeba się ogarnąć. Jestem żywym przykładem, że można wyjść na prostą od zwykłego cwaniaka, krętacza, alkoholika yy, do gwiazdy rapu. Kurwa. Umówmy się. I to są fakty. Jak ty staniesz, kurwa, w galerii handlowej i się zesrasz pod siebie, to może pięć osób się zatrzyma, powie, ale śmierdzi, patrzcie na tego chłopca psychicznego, a jak ja tam stanę, dwie sekundy się raz uśmiechnę, to dziesięć dup chce mi dać numer do siebie, także we not the same. Wiesz co chodzi? We are not the same, bro. Także tyle. <laughs> We are not the same. We are not the same. Tylko bo macie internet w domu i się podłączacie u sąsiada, to we are not the same, bro. <laughs> Pozdrowienia, Sicarios. Bra! Także tak to właśnie jest. Możecie się nawzajem w kiblu obsiusiać, wrzucić to na TikToka i to nie będzie miało nawet jedną dziesiątą tego, kurwa, co. I mój pierwszy pomysł do Midasa jest, na refren do Midasa jest, wszystko. <laughs> Skurwiele. Chodzą w tych, kurwa, ściśle związanych butach Filo, a z tyłu stoi Tupac napisane, mają, kurwa, z dziewięćdziesiątego ósmego roku, kurwa, srebrne dżinsy South Pole, rozmiar czterdzieści, e, zapięte, kurwa, sznurowadłem, ważą sześćdziesiąt trzy kilo, mają, kurwa, różowe suty. Typy, kurwa, się odżywiają, że jedzą, kurwa, bułki z ketchupem, a tutaj będą się profilować, kurwa. <laughs> Kiedy klip w Krośnie, nie wiem, gdzie to jest, mordo. Czy spotkam się? Ja nie rozumiem, dlaczego ktoś by w ogóle mówił o czymś takim, wiecie, bo jest ogromne takie nieporozumienie, że posłuchajcie, um, tutaj nikt nigdy nie brał żadnych narkotyków, tak szczerze mówiąc, nie? Że czasem sobie tam można było przypierdolić gdzieś na imprezie, otwarcie o tym mówię, ale nigdy nie było jakiegoś ani kurwa zioła, ani żadnych piguł, ani żadnych kurwa innych rzeczy. Ja po prostu mam A D H D, stary, jestem południowcem, jestem Chilijczykiem i mam po prostu trochę inny łeb niż wiele innych osób, przez co jestem dobrym artystą i ten cały taki, ten cancel culture, ten cały taki shaming, to wszystko trollowanie, co wy robicie, to jest według mnie po prostu jakby To nawet mnie nie dotyczy, bo zasadniczo wchodząc tu już role są, karty są rozdane, bo to wy oglądacie mnie, nie ja was, także już mnie w tym momencie miałem taki okres, że po prostu było trochę innych problemów życiowych i gdzie naprawdę poważne rzeczy się działy prywatnie, gdzie ludzie po prostu, e, no nie ukrywam, jeden artysta, którego podpisałem, czy byłem ciut przed podpisaniem go, e, musiał wyjeżdżać z kraju z jakichś tam przyczyn osobistych czy tam prawnych. E, Drugi artysta, którego podpisałem, siedzi w tym momencie w areszcie śledczym i tak dalej. Wiele rzeczy się nie układało tak, jak ja w tym roku bym chciał, natomiast wiele rzeczy mimo wszystko e, się działo zajebiście, lepiej niż chciałem nawet, ale zawsze tak jest, no zawsze jest trochę coś pod górkę, nie ma nigdy perfekcyjnej jakiejś sytuacji, gdzie wszystko jest jak w filmie amerykańskim, że hej, teraz tu i wielki sukces i tak dalej. Trzeba na wszystko pracować i dlatego, dlatego, dlatego pff, trzeba się po prostu trzymać swojego protokołu. No i to widzę właśnie, że jest straszny wstręt, że jest straszne, straszne kurestwo, straszne, straszne, straszne pozerstwo. Um, no obłuda po prostu, obłuda, fałsz, frajerstwo wśród wielu właśnie ludzi, którzy przychodzą, oglądają tego typu live i tak dalej, ale powiem wam szczerze, tutaj za tym stoi taka moc, taka sieć ludzi, taki zasób osób, taka moc też finansowa i tak dalej, pod tym względem, że po prostu generuje po prostu duże pieniądze, generuje duże liczby i tak dalej, że nie jesteście w stanie jakimś durnym komentarzem na internecie tego powstrzymać, wiecie o co chodzi. A my jesteśmy na każdy z scenariuszy przygotowani i mamy jakby trzy w Niemczech, trzy w Hiszpanii, trzy w Polsce, e, takie plany. Jesteśmy jakby już w trakcie ogarniania, ogarniania takich rzeczy, że moje następne płyty już nie będą nagrywane przeze mnie samego w domu. Moja następna płyta będzie nagrana przez inżyniera dźwięku, starszego gościa, który kurwa się na tym w stu procentach zna, w kabinie, na najlepszym mikrofonie do nagrywania hip-hopu. Mam i w Szwajcarii studio, i w Kolonii studio. To jest to, co ja robiłem, jak mnie prawie przez trzy miesiące nie było na żadnych live'ach i nic, także ja wam nie kładę wszystkich kart na stół, ale teraz na pewno już nie jest żaden moment. To jeszcze tak mogliście tak do mnie gadać, wyzywać w dwa tysiące dwudziestym, jak naprawdę robiłem wszystko sam, sam, sam. Ale ja poszedłem do tego etapu teraz sam, doszedłem do tego wszystkiego, a teraz po prostu buduję sobie team. To już jest za późno. Teraz jak będziecie chcieli coś gadać do mnie czy cokolwiek, to <laughs> będziecie widzieli przecież, z czym ja przyjdę i tak dalej. To wtedy bym chciał zobaczyć choć jednego z was, żeby cokolwiek jeszcze powiedział. Także der Zug ist abgefahren, się mówi po polsku, po niemiecku. Der Zug ist wirklich abgefahren. To trzeba było kurwa w zeszłym roku jeszcze mnie dojeżdżać i tak dalej, żebym nigdy więcej w życiu muzyki nie wydał, a w międzyczasie po prostu tyle rzeczy się wydarzyło, dobrych i złych, że już jestem kuloodporny, po prostu mnie nic nie interesuje, także ja z nikim nie szukam żadnego bifu ani nic, ja sobie z wszystkimi chcę rękę podać, Ja każdemu życzę jak najlepiej, nawet wrogom, także pff, ja stworzę sytuację, w której ja żadnych wrogów już nie mam, bo faktycznie ja już ten tok myślenia zostawiłem ze sobą, ja nie mam czasu, mam prawie cztery dychy na karku na jakieś kurwa kłótnie podwórkowe, jakieś bzdury, jakieś pierdolenie. Teraz liczy się tylko zarabianie pieniędzy, dostarczanie fanom, konsumentom i supporterom najlepszy możliwy produkt i widzę tam jeszcze ogromne pole popisu, żeby się jeszcze, jeszcze lepszym stać, czy to pod kątem brzmienia, czy to pod kątem flow śpiew, śpiewu, czy to pod kątem tekstowym, czy pod kątem samej jakości danej muzyki. Także to się nigdy nie skończy, będziemy tylko lepsi z każdym rokiem. No, jeszcze mam trzydzieści dziewięć, także w Stanach, kurwa, Jim Jones ma czterdzieści osiem lat i nawija jak młody szatan. Lepszy jest od wszystkich swoich fitów. Na We Set the Trends to zjadł, kurwa, Migosów wszystkich. Grüß dich, Bruder. Hola, ¿cómo estás? Estoy bien. K B spoko rap, rapuje też po francusku, po polsku. Ogólnie lubię połączenie polskiego z innymi językami. Jaki gigantyczny regres, mordo. Ja zrobiłem w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, czyli rok temu wydałem Chciała być ze mną. Ten numer jest w tym samym stylu jak Ekstaza. Zrobił tyle samo wyświetleń jak zrobił tyle samo wyświetleń jak Ekstaza. Miałem numery na moje warunki średniego odbioru, odbioru, gorszego odbioru i zajebistego odbioru, czyli jest parę kategorii. Nie każdy numer może być Midasem, tak? Bo też nie robimy, kurde, muzyki na stadiony tylko i wyłącznie, tylko też dla słuchaczy rapu, dla słuchaczy trapu, hiszpańskiego trapu, afrotrapu. Robimy różne numery, tylko że Polska jest specyficzna, tak samo jak Niemcy i najlepiej się przyjmuje po prostu bum, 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 szlagier i, i melodię disco polo, także nie ma problemu, będę wam to dostarczał, bo rozjebie tym system, ale ja osobiście uważam, że Ekstaza i Hipnoza są zajebistymi nutami, które we Francji by leciały yy, non-stop w radiu, zwłaszcza Hipnoza, tylko po prostu każdy kraj ma swoje prawa, ma swoich odbiorców, swoją estetykę, no i moja muzyka jest tylko po części robiona pod białych, bo ja słucham tylko czarnych artystów i tym się inspiruję, więc potem wychodzą takie nuty i może czasami jestem za wcześnie z jakimś brzmieniem, czy z jakąś estetyką, czy czymśkolwiek, tak? Także trzeba jeszcze napierdolić z dwadzieścia hitów platynowych i wtedy będziemy robić co chcemy. Ale mocne słowa, Patryczku. <laughs> Pokaż papiery. Wann kommt was Deutsches demnächst, Digi?
Nie ma żadnej zgody z nikim, kogo nie znam, a jakieś tam afery, aferowicze internetowi mnie nie interesują. Także przez to, że mi tutaj też za to nikt nie płaci, to moglibyście, jak macie coś zapytać, robić to w jakiś w miarę kulturalny sposób, albo mieć jaja na tyle, żeby wyskoczyć spod tego telefonu, jak będę w Polsce i wtedy tak na żywo porozmawiać, bo uważam, że to jest dużo ciekawsze, jak, jak dwie strony się widzą, a nie tylko jedna strona drugą. Nie, z Dichem na pewno w przyszłości coś się nagra, tylko trzeba się po tylu latach znowu spotkać, zobaczyć, napić się wódki i zacząć nagrywać. Dzięki wielkie. Dzięki. Nie mam kontaktu z nikim. <laughs> Dobra, ostatni raz wam wytłumaczę. Tylko bo wasz ojciec wyjeżdża na tiry, a matka się pruje i dupy daje na prawo i na lewo i nikt wam kurwa kanapek do szkoły nie smaruje, nie znaczy, że możecie ze mną gadać, jak wam się podoba, kurwa. Ja jednak mam trochę tam higieny i trochę charakteru, żeby nie odpowiadać na każde głupie, na każdą głupią zaczepkę, ale zbastujcie trochę. Nowe ciuchy już niebawem, na pewno na początek przyszłego roku. <laughs> Mogę się założyć o sto tysięcy euro, że tak nie będzie. Higiena umysłu. Higiena ma do tego to, że to, że dużo osób żyje codzienność w śmietniku, ma niskie poczucie wartości własnej i nie uważa siebie za cokolwiek wartościowego, mimo że wszyscy jesteśmy jakby stworzeni przez Boga. To tylko człowiek, który sam nienawidzi siebie, jest w stanie życzyć komuś tak źle i być tak perfidnym. I w większości jesteście na tyle młodzi, że po prostu sami nie wiecie, co tam mówicie, bo rzucacie tymi słowami, rzucacie ty- tymi pomówieniami i tymi wyzwiskami po prostu jak papierem toaletowym, no. Wasze słowo jest chuja warte, no. Jak ktoś tak się odzywa w realnym świecie, to są za to konsekwencje, ale nie jesteśmy tu w realnym świecie, tutaj jest to parę kliknięć na jakiś ekranik i można powiedzieć, co się chce i dlatego to są wasze pięć sekund zaistnienia, że ja was zauważę, no. Na tym to polega.
No ta. <laughs> Z Drewnicy, Benka, pozdrowie, Benie. Ich scheiße auf die Opfer sowieso, Dicky. Ich finde das sowieso einfach nur lustig. Będą jeszcze kawałki w stylu Z L albo coś będą. dwudziestego ósmego wychodzi płyta w stylu Z L, dlatego tam nie ma ani jednego afrotrapu na tej płycie. Nie będzie, mój nóż jest we krwi, bo numer kurz jest Igiego. Będzie drill, jest bardzo dobry numer drillowy w postaci Blade na płycie. Także zapraszam do odsłuchu dwudziestego ósmego i tak jak mówię, my już niedługo teraz zaczynamy grać koncerty klubowe, bo czasowo nie wyrobimy się z jakimiś biletowanymi wielkimi koncertami, tylko robimy klub show. Czy będą chainy Sicarios? Na pewno w przyszłości będzie jakiś merch. Czy to one będą się nazywały Sicarios, czy jakokolwiek, to jeszcze nie wiem. Na razie planujemy ruchy na przyszły rok. Na razie po półrocznej nieobecności przyjeżdżam, żeby zadziałać parę spraw, pozałatwiać, mianowicie też właśnie sprawy dystrybucyjne, żeby tam trochę podpromować, może jakieś wywiady dam odnośnie tej płyty Z L. Jestem dumny z tej płyty, bo jakby pierwszy raz sobie naprawdę wziąłem dużo czasu, żeby zrobić płytę, sam to miksowałem, sam to masterowałem w różnych warunkach, jakby tak samo jak pierwsze płyty powstały, po prostu ja z samym sobą robiłem muzykę i dlatego jestem zdania, że jak najbardziej um, warto po prostu ją odsłuchać, mimo że ona nie będzie miała takich zasięgów jak moje duże hity, gdzie cały team ludzi przy tym pracuje, w sensie, że po prostu bity są poprawiane, są miksowane ścieżki, są miksowane um, ścieżki wraz z wokalem i są kręcone klipy i idzie zupełnie inna logistyka za tym, ale tutaj ja osobiście po prostu najwięcej czasu, najwięcej siły i najwięcej determinacji w to włożyłem i dlatego to jest dla moich hardkorowych fanów, a kolejny album będzie znów wielkim komercyjnym.